Hej ho! Dzisiaj w moim filmiku będzie na temat tego, co właśnie wydarzyło się w poniedziałek. Na pewno ten, kto raczej jest świadomym człowiekiem i woli wiedzieć, co się wokół niego dzieje, to właśnie chodzi o to, co się właśnie stało się w Berlinie. Ja akurat kiedy pokazywali tę informację, to ogólnie sobie oglądam, jakiś film sobie oglądałam, bodajże na Polsacie, nie pamiętam dokładnie. Była sobie po 22 i nagle komunikat, pilne na Polsacie, że znowu na jarmark wjechała ciężarówkę. Mówię, ja tak sobie myślę, jak mogła wjechać? Albo to był atak terrorystyczny, albo jakiś zamach, albo ktoś kompletnie spity. Ale ja brałam pod uwagę tą drugą opcję, ponieważ mówię sobie, no tylko ktoś z rytą psychiką albo świadomy innego świata mógłby takie coś zrobić, bo normalny, przeciętny człowiek czy Europejczyk by takiego w życiu czegoś by nie zrobił. Jedynie pod wpływem jakichś dziwnych substancji, alkoholu albo innych tych badziew. Ja sobie tak pomyślałam. Okej. Poczytam co dalej, będę śledziła na bieżąco, bo co się tam dzieje, bo naprawdę na początek ja myślałam, że to jest jakaś bajka. Ale tam najgorsze to się okazało, że to, co ja tam usłyszałam, że to wjechał zamachowiec w polskiej ciężarówce, to normalnie. Mówię sobie, o nie! Gorzej jak, mówię sobie, skąd on wziął do jasnej cholery tą ciężarówkę, no. No i na następny dzień w wiadomościach, wydarzeniach, ja wiadomo, oglądam wydarzenia na Polsacie, bo jakimś innym takim tak nie za często. I to się okazał Tunezyjczyk. Gdzieś tam na autostradzie, chociaż nie do końca to tego tak bardziej się dowiadywałam, ale wiem, że to prowadził Polak. I jak my się wszyscy dowiedzieliśmy się to wokół, że bronił się, chciał przeżyć, że siłował się z tym Tunezyjczykiem i niestety no, zginął.
A na dodatek chciał zdążyć, jak to mówili w mediach, z prezentem dla żony, to mówię sobie, szkoda mi tej żony. Ona nawet nie doczeka się do pięknych świąt. Ani przy niepełnym gronie. Przecież na kilka dni przed świętami stracić męża i to w dodatku takich okolicznościach, gdzie po prostu sam z siebie nie zginął, tylko przez kogoś został i to przez kogoś, kto ma inną religię, to ja po prostu chciało mi się płakać, no. A szczególnie jak się dowiedziałam z mediów, że to byli ci, co zginęli, że to byli część Polaków, też mi się naprawdę smutno zrobiło. Chcieli się po prostu delektować się, ekscytować jarmarkiem świątecznym. Gdybym ja byłam na ich miejscu i byłabym zupełnie obok, ja bym byłabym w takim szoku, że chyba bym z tego szoku w ogóle nie doszłabym do siebie. Pewnie na bankowo pewnie jakieś spożywali tam posiłki, nie wiem, ale taka wielka ciężarówka wjechać. Ciężar po prostu. Jak tak można? No niestety. Ludzie innej wiary, innej religii mogą być do wszystkiego zdolni. Tak głosi ich ten ich cały Bóg, który dla mnie jest niczego warty. I czy Berlin jest bezpieczny? Może w pewnym procencie jest, ale nie w tym, co dotychczas był. Także więc Niemcy już nie będą odczuwali sensu świętowania Wigilii, żeby mieć w ogóle święta. Bo nie wiadomo, czy kurde nagle w którymś domu, dokładnie przy jakimś wigilijnym stole nie wybuchnie bomba. Już za dużo tych zamachów, naprawdę już za dużo. Na pewno wy też macie już dosyć. Dzięki za obejrzenie.